Przedwczoraj odbyła się pierwsza konferencja zapowiadająca galę Fame M M A szesnaście. Karta walk została w pełni przedstawiona i prezentuje się ona w następujący sposób. Warto przybliżyć sylwetki wcześniej nieomawianych na kanale debiutantów. Szymol jest to kontrowersyjny streamer działający na Twitchu oraz prywatnie przyjaciel Frania. Debiutant znany jest z szalonych transmisji in real life oraz imprezowych streamów. Jego wybryki kilkukrotnie kończyły się banami. Aktualnie również jego profil jest zablokowany, gdyż jakiś czas temu dostał karę za zażywanie nielegalnych środków na streamie. Szymol jest bardzo skonfliktowany z Adrianem Polakiem i jak dowiedzieliśmy się z ostatniej konferencji, ich walka jest już dogadana na przyszłe gale. Natan Marcoń oraz Wiejski Koks. Panowie mają ze sobą trochę wspólnego, obaj są stosunkowo nowymi postaciami w internecie. Obaj zyskali popularność na TikToku, a ich content w dużej mierze opiera się na treningach, motywacji i żywieniu, czyli w rezultacie na budowaniu wymarzonej sylwetki. Dziewiętnastoletni Natan to także influencer, który działa również na Instagramie oraz YouTube. W ostatnim czasie Natan zyskał spory rozgłos w internecie za sprawą kontrowersyjnego TikToka, na którym pluje na płatki Fagaty oraz w mocnych słowach jej ubliża. Filmik wywołał sporo szumu, ostrą reakcję samej Fagaty, co w rezultacie przełożyło się na mini dramę między influencerami, o której nagrywały najpopularniejsze kanały newsowe oraz komentarii. Natan przez długi czas podtrzymywał swoją narrację, często wbijając przysłowiowe szpilki Fagacie, co spotykało się z dużym poparciem odbiorców. W ostatnim czasie sytuacja odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni, gdyż Natan wstawił film na YouTube, z którego wynika, że influencerzy się pogodzili, a na dziewiętnastolatka spadła masa krytyki. Filmik z przeprosinami szybko został sprywatyzowany. Masa komentarzy jednoznacznie pokazuje, że wielu widzów zawiodło się na influencerze oraz często pojawiają się zarzuty, że jego zachowanie jest częściowo analogiczne do zachowania Fagaty, którą Natan wykorzystał dla zasięgów. Influencer między innymi na konferencji wyznał, że żałuje przeprosinowego filmu z Fagatą oraz tłumaczył, że jego decyzja była spowodowana między innymi zaleceniami terapeuty, który poradził mu, aby zakończyć wszelkie konflikty. Wiejski Koks, który nie darzy sympatią Natana, poruszył na konferencji temat jego formy fizycznej, zarzucając, że jego rywal mimo zapewnień o naturalności wspomaga się sterydami. Wiejski Koks zaproponował, aby zweryfikować naturalność Natana za pomocą badań i nawet zgodził się na propozycję rywala, aby oddać całość swojej gaży w przypadku, gdy będzie on w cudzysłowie czysty. Następnie Marcoń zaczął abstrakcyjnie zwiększać swoje wymagania, żądając również znacznego zwiększenia stawki od federacji.
Jesteś chętny zrobić testy na mocz?
E, Oddajesz mi swoją garzę całą, jeżeli wyjdzie, że nie biorę.
Dobra.
Całą garzę swoją.
Spoko.
E, Plus jeszcze...
Uważaj, nie, negocjuj, negocjuj.
Co?
To jest, to jest, to jest dużo.
Ja bym też uważał.
Nie dokończyłem.
Ja bym uważał.
Teraz wyjdzie, że jestem hipokrytą, znaczy jestem hipokrytą, ale teraz wyjdzie, że jestem jeszcze większym hipokrytą, bo mi nie dałeś dokończyć.
No to mów, no dobra, mów, mów.
Da, Oddajesz mi całą swoją garzę, nie, nie, nie dostajesz nic za walkę, przepraszasz mnie publicznie za pomówienia i jeszcze federacja mi daje pieniądze.
No. Mhm.
Bo jest dlatego, ale dlaczego?
Ale jak jeszcze, ja od siebie jeszcze dorzucę.
Chyba za badania na mocz.
Ale dlaczego?
Jeżeli wyjdzie, że jesteś czysty, to Boxdel daje ci trzydzieści klocków, a jeżeli wyjdzie, że nie, to dajesz cały sos dla Boxdela.
Myśl, znaczy mógłbym to zrobić, ale za więcej.
I zabierasz jeszcze sos.
Bo mi się to...
Yy...
Sos.
W wywiadach po konferencji Marcoń oznajmił, że nie musi nic nikomu udowadniać, trzydzieści tysięcy od federacji to nie jest wystarczająca kwota oraz mu się to nie opłaca pod względem zasięgowym.
Mi się to nie opłaca. To jest biznes. Ludzie wchodzą na mój profil, wyzywają mnie od sterydziarzy, bo tak mi podbijają po prostu zasięgi na wszystkich social media, pisząc takim czymś, że dociera mój profil do większej ilości osób i z automatu więcej osób się dowiaduje o mojej osobie. E, więcej osób może polubić moją osobę właśnie przez kontrowersję, że bardziej się wgłębią moją historię, w moją działalność i pomyślą, kurde, tak, i napędzają mnie hejterzy.
Na drugim panelu konferencji największy konflikt oraz w rezultacie największe zainteresowanie skupiało się na Adrianie Polaku oraz Patrykosie. Podczas konferencji dochodziło do mocniejszych wymian słownych, lecz jeszcze z zachowaniem pewnych granic. Do momentu face to face'a, podczas którego Adrian Polak został z zaskoczenia spoliczkowany przez rywala. Ten incydent wywołał dość ostrą zadymę i panowie nie szczędzili najgorszych obelg, szczególnie ze strony Polaka, który wyzwał rywala między innymi od C-Worda. Adrian kilkukrotnie próbował się wyrwać ochroniarzom i odegrać rywalowi, jednak bezskutecznie. Panowie opuścili panel w asyście ochroniarzy, jednak Polak w dalszym ciągu próbował dorwać Patrykosa i raz mu się to udało. W rezultacie również poza kulisami wywołała się awantura, podczas której Domke został kopnięty, a jego bluza została potargana. Prowadzący kanał Fame News przybliżył przebieg backstage'owej konfrontacji w wywiadzie dla M M A bądź na bieżąco.
Wokół niego ochroniarze, wokół mnie i on tam się wyrywał i wiesz, i znaleźliśmy się w niedalekiej odle- odległości od siebie, on mnie kopnął. To ja się od razu schyliłem i też go uderzyłem, nie powiem, że mu z***łem czy coś, bo, bo w coś trafiłem, nie wiem w co, nie? No i dalej nas odciągali i on mnie złapał za kaptur, kur... Mnie ciągnął tym kapturem i mam tutaj taką, ten, takie wzdręgę i wiesz, jego ochroniarze w jedną, mnie w drugą, on trzyma mnie za kaptur i ja czułem, kurwa, wiesz, byłem kurwa, duszony tym kapturem.
Podczas drugiego panelu został ogłoszony również rywal dla Ferrariego, a jest nim Hater, czyli zawodnik z pięcioma walkami na koncie, w tym z trzema przegranymi. Bez wątpienia Ferrari jest znacznym faworytem w tej walce, a widzowie raczej jednogłośnie wskazują Hatera na porażkę. Jak wynika z konferencji, Ferrari był również zestawiany z Mateuszem Januszem, lecz ten nie zdecydował się na pojedynek z Amadeuszem, gdyż między innymi odbiłoby się to negatywnie na jego wizerunku. Według relacji Ferrari pierwotnie miał stoczyć pojedynek z zawodowym bokserem, którego wyzwał po ostatniej wygranej Kamilem Łaszczykiem. Lecz pięściarz rzekomo się przestraszył i poinformował, że potrzebuje więcej czasu na przygotowania oraz ma do stoczenia jeszcze jedną walkę bokserską.
I nie wyszedłeś, Kamil. Ja wiem, że masz tam niby jakąś jeszcze walkę w boksie, ale taki byłeś pewny siebie, także czekam na następnej edycji na ciebie. Liczę, że w końcu będziesz słowny i tak jak powiedziałeś, że przyjmujesz to wyzwanie, tak się sprawdzimy.
Ferrari podczas konferencji przeprosił publicznie Sadka, którego zaatakował z partyzanta przy okazji ostatniej gali High League. Amadeusz oznajmił, że jest mu z tym głupio oraz ocenił, że było to karygodne zachowanie.
Ja na pewno nie jestem wzorem do naśladowania. Wiem, że Ten Sadek lubi lajki, więc on ma na Instagramie Sadek. Możecie go przeprosić wszyscy ode mnie. Napiszcie mu, że Ferrari cię oficjalnie przeprasza. Jeśli chce, to mogę się z nim spotkać. Po prostu jest mi naprawdę głupio, że tak postąpiłem i mówię to szczerze, prosto z serca.
Mimo że Robert Pasut podczas konferencji po raz kolejny zrobił bardzo kreatywny oraz zabawny performance oraz posiada porywczego rywala, z którym nie trudno o konflikt, największe zamieszanie na ostatnim panelu wywołała ostra sprzeczka Pasuta, lecz nie z Murańskim, a Tańculą. Wszystko zaczęło się od wypowiedzi tego drugiego, który w wywiadzie dla M M A bądź na bieżąco w ostrych słowach ocenił, że Robert po prostu się sprzedał i nie powinien brać walki z Jackiem Murańskim.
Nikt nie chciał się z nim bić. Szalony reporter dostał trzysta tysięcy, proponowali potem pięćset tysięcy za walkę z nim, odmówił. Take Fan dostał milion, odmówił. Nitro...
Dostał milion?
Ni, tak, Nitro dostał kurwa też tam pięć, odmówił. Przyszedł Pasut i chuj, dobra. No to kurwa Pasut, wiesz, jak on się tak lubi przebierać, to niech się przebierze za kurwę, bo tak po prostu się zachowa, jak sprzedaje na kurwa. Wszyscy odmówili tej walki, a on, a on tą walkę wziął. To mega słabe, mega, mega słabe.
Robert na konferencji w równie mocnych słowach odniósł się do słów Tańculi, między innymi oceniając, że Arka wypowiedź świadczy o jego maksymalnym przejawie hipokryzji, a jego zachowanie jest dużo gorsze, gdyż podejmował walkę z Murańskimi kilkukrotnie, zarobił na tym bardzo dużo pieniędzy, a teraz zabrania robić to samo innym.
Jeżeli zachowałem się jak k***a, to ty zachowałeś się jak k***a, bo walczyłeś z Jackiem. Jak świnia, bo zrobiłeś to kilka razy, czyli pazerna świnia. I jak pies k***a, ogrodnika, bo nie dasz innym zarobić, więc zachowałeś się jak k***wo świnio pies.
Wywołany do tablicy Tańcula stwierdził, że jego przypadek jest inny, gdyż miał z Murańskimi realny konflikt oraz był zapewniany, że upokorzony przez niego Murański po kolejnej przegranej nie dostanie już więcej walki.
Pierwsze, człowieku, to ja miałem realny konflikt z tymi ludźmi i musiałem go zakończyć, tak? Bo ciągle było gdybanie, gdybanie. Wygrałem z jednym, wygrałem z drugim. To i tak było za mało, bo ciągle mówili, że wygram. Wygrałem z jednym, po drugim i kurwa, wiesz, dalej był problem.
Brawo, ja ci tego gratulowałem.
Federacja zresztą mi mówiła, że jeżeli tak, Arek, wygrasz, to upokorzysz Jacka i on już nie dostanie więcej walki. A tu jednak dostaje walkę. Okazuje się, że stary, nikt nie chciał się podjąć tej rękawic, ty się podjąłeś, tylko ty.
Panowie zrobili również face to face oraz wstępnie umówili się na walkę, która ma dojść do skutku na Fame M M A dziewiętnaście, gdyż Pasut potrzebuje więcej czasu, aby przygotować się do dużo bardziej doświadczonego Tańculi. Do nieudanej próby wyjaśnienia sporu doszło również po konferencji, tym razem szalony reporter chciał obgadać sprawę z Pasutem, a później dołączył się Tańcula. Rozmowa raczej nie przebiegła zgodnie z oczekiwaniami.
A ty jesteś w stanie bez kamery dwa słowa zamienić? Całkowicie tak kurwa prywatnie? Żebym ja ci powiedział, dlaczego to wczoraj jakoś kurwa, no nie wiem, chcesz czy nie?
Nie chcę. No nie chcę, nazwałeś mnie ku...
No dobra.
no, nazwałeś mnie ku...
A, ja cię nazwałem kurwa. Widziałeś to?
Zachowuję się jak ku...
Nie, nie. Arek tak powiedział, ja tak kurwa nie powiedziałem i dlatego też mnie wkurwa, że też nie chciałem kurwa coś mówić.
Zaraz zobaczę sobie, jak powiedziałeś, ale było słowo k***wa.
Nie.
Nie podawaj mi ręki, jak mnie nazywasz.
Ja ci nie podaję ręki teraz. To ci kurwa spier...
Robert Pasut w wywiadach podtrzymywał swoją argumentację z konferencji, a na Instagramie wstawił również zlepek filmów z teraz i sprzed roku, ukazujących częściową sprzeczność pomiędzy tym, co Arek mówił rok temu, a tym, co mówi teraz.
Się tak lubi przebierać, niech się przebierze za k***, bo tak po prostu się zachowa, jak sprzedaje na k***. Wszyscy odmówili tej walki, a on, a on walkę wziął. To mega słabe i dużo większe pieniądze. Ja myślę, że Pasut pewnie dostał dwieście tysięcy i się ucieszył, bo wiesz, nikt się z nim nie chce bić.
Mówiłeś, że straciłeś przez cały ten pojedynek i przez to wszystko, co działo się dookoła, kilka lat życia. Czemu drugi raz się na to decydujesz?
<laughs> Bo mi bardzo dobrze za to zapłacili. I tylko dlatego.
Czyli co, tylko i
Wczoraj wieczorem na kanale Szalony Tańcula pojawił się materiał szerzej odnoszący się do sytuacji z Robertem Pasutem. Arek kilkukrotnie podkreślił, że w momencie udzielania wywiadu, w którym padły ostre słowa w stronę zawodnika Fejmu, był on pod wpływem mocnych, negatywnych emocji, gdyż chwilę wcześniej dowiedział się, że Robert wziął walkę z Murańskim.
Usłyszałem to i się wkurzyłem, naprawdę się wkurzyłem. Zaraz potem dawałem ten wywiad, w którym no widać tam, tam ja jestem po prostu szczerym gościem i naprawdę byłem w...
Jego wielkie rozżalenie wynikało z tego, że był przekonany o tym, że swoim ostatnim pojedynkiem zamknął erę Murańskich, a jednak okazało się inaczej.
Wybuchłeś.
Tak, wiesz, dla ludzi to jest takie, o kurde, on mógł zarobić, ten nie mógł, pies ogrodnika, ble, ble, kurde. To naprawdę dla mnie to była taka, to był konflikt życia, który myślałem, że zakończyłem, uci-, uciszyłem ich, wiesz, endgame, że to jest murańscy uniwersum endgame, a to kurde, jednak nie jest endgame, to się dopiero zaczyna.
Arek nadmienił, że jest załamany, ponieważ Murański, który w jego opinii dopuszczał się haniebnych czynów, po raz kolejny dostaje atencję oraz platformę do szerzenia swojej narracji. Tańcula podkreślił, że nie nazwał Pasuta słowem na K, lecz określił tak jego zachowanie. Na argument dotyczący kwestii finansowych Tańcula oznajmił, że za całą w cudzysłowie przygodę z Murańskimi zapłacił swoim zdrowiem.
To mnie najbardziej rozwala, że, że wiesz, ktoś mówi, że jesteś hipokrytą. Kurwa, ja miałem realny konflikt, cisnęli mi po rodzinie, po wszystkim, kurwa, nieprzespane nocy, nerwów mnóstwo, zdrowia tyle zjadłem i on mi powie, że kurwa, o ja mogę zarobić, a on nie może zarobić. Człowieku, ja tych pieniędzy naprawdę w, m, przepłaci, naprawdę zapłaciłem za to zdrowiem nerwowym i, i wszystkim za te pieniądze, bez kitu.
Tańcula na chłodno ocenił, że może faktycznie użył zbyt mocnych słów i przeprosił Roberta.
Dobra, masz reaktor, myślę na spokojnie, już mi nerwy padły, to rzeczywiście może za mocnych słów użyłem, więc jeżeli się uraziłeś, to przepraszam, nie miałem na, na myśli cię nazwać k***ą, tylko po prostu, że zachowałeś się, to zachowanie było takie, no, no nie wiem, no to pazerne, zachować pazernie na pieniądze, okej, dobra, nie k***ą, tylko pazernie na pieniądze się zachowałeś i, i, i to, i o to chodzi, tyle.
Wiemy i... No tak, tak. Już nawet nie powtórzajmy tego. Tak, tak. Bo, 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 bo.
Jak zahaczyliśmy już o temat Murańskiego, dziennikarz z kanału Antyfakty, który ostro podpadł Jackowi przez robienie wywiadów z jego byłym ochroniarzem, został rzekomo zaatakowany przez starego Murana w toalecie.
Mijaliśmy się w drzwiach, ja już wychodziłem jakby z tej strefy pisuarowej.
No.
Zobaczył mnie, zmierzyliśmy się wzrokiem i nagle leci z otwartej ręki w podbrzusze strzał. Ja się, ja byłem w totalnym szoku, że w ogóle ten człowiek może...
Ale mocno czy tak na żarty?
Nie, mocno, mocno. To nie był taki strzał, że mnie z, jak, jakoś mega zabolał, ale mocno to odczułem.
Mhm.
No, popatrzył na mnie, pokazał mi tak, a ja powiedziałem, że zobaczymy, bo to już jest no, po prostu atak fizyczny, to już jest dla mnie przesada totalna.
Według relacji Federacja Fame M M A od razu została poinformowana o zdarzeniu, niestety nie było świadków owego zajścia. Wczoraj odbyła się druga konferencja zapowiadająca galę Prime Show M M A trzy. Klasycznie na wydarzeniu doszło do wielu ostrych kłótni, bijatyk oraz zadym, również poza kulisami. Co warto podkreślić, skala wczorajszych dymów przewyższała wszystkie poprzednie konferencje. Na ostatnią chwilę federacja ogłosiła nowe zestawienie, mianowicie Big Jack zmierzy się z Jankiem, tworząc tym samym pierwsze zestawienie niskorosłych w Federacji Prime. Na konferencji zostały ogłoszone również dwa nowe ciekawe zestawienia, które dojdą do skutku na następnej edycji gali. Don Kasjo w main evencie zmierzy się z Popkiem w formule bokserskiej, a Zusie zawalczy w count main evencie z Moniką Godlewską. Na zaprzyjaźnionym kanale RapTalk pojawił się dzisiaj materiał związany z informacjami na temat konkursu, który organizuje Sentino. Nagrodą jest spędzenie z nim pełnego przygód dnia, a to wszystko na jego koszt. Zapraszam. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata freak fightów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!